Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Slime Rancher. I jak widzicie, coś się zmieniło od ostatniego odcinka. Coś jest tutaj, coś jest tutaj, tutaj coś jest. Ech, mam wodę w ekwipunku. No, niestety nie zapisały mi się dwa odcinki. Usunąłem je totalnie przypadkowo, gdy usuwałem niepotrzebne już odcinki. A po prostu te pliki, które zajmowały mi miejsce, a nie były w ogóle mi potrzebne. Przypadkowo je w ogóle usunąłem, tak jak jeden film z Boneworks. Ale to już ten nie będzie przerwany ten jeden film z Boneworks, z Boneworks, bo tam się da władować grę i to już będziecie mieć ostatni ten y, odcinek. Tylko ja muszę znaleźć czas na uruchomienie gogli i zagranie. Wiecie, że oczywiście chodzę do szkoły i też muszę się uczyć. Niestety, chociaż trzeba. E, no, przejdźmy, wrócimy do tego Slime Ranchera. Te dwa odcinki mi się nie zapisały i w tych dwóch odcinkach odblokowałem kolejną część farmy i ważniejszą rzecz, odblokowałem kolejną krainę. Czyli jaskiniową krainę. Sorry, że wam tego nie pokazałem, naprawdę wam, was przepraszam, ale musiałem, znaczy nie musiałem, przypadkowo, żebym to usunął. I ta nowa część farmy to jest tutaj. To się nazywa Overgrowth, czyli przerośnięte. Ja wam tutaj muszę przeczytać też te mm, listy od Hubsona, czy Hubsona, czy jak on się nazywał, czy Hepson. Nie wiem, Hubson to jest youtuber ten z G T A, co nagrywa ciekawostki zwykle z G T A. E, Hubson. No, a ja muszę te przeczytać, te, te e, listy. No, mamy nowe slajmy wybuchowe, chociaż nie wiem, czy ja ich wam nie pokazywałem. Nie, bo wtedy to jeszcze nie odblokowałem przecież tej krainy jaskiniowej. Mamy wybuchowe, radioaktywne i wodne slajmy. One się na, bardziej nazywają, nazywają kałużowymi. Yy, tutaj one były. Yy, a teraz ich tu nie ma, tych, yy, te wybuchowe, ale są tu radioaktywne. Tam, gdzie są te zielone, yy, te, to tutaj są yy, radioaktywne slajmy. I one biją, jak wejdę do, do ich y, tego kółka. Czy jak to można inaczej nazwać? Strefy bardziej. Właśnie. Yy.
Szybko. Yy, co ja tam mówiłem? A, te wybuchowe są tam w tej nowej strefie odblokowanej. Strefie farmy nowej. Ten list wam czytałem. Dlatego przejdźmy sobie do tamtej farmy. Yy, nowej części farmy. Tylko ja bym sobie te plorty jeszcze pozbierał. Tak mi już... A nie, mam przecież tab, tabi plorty. Gotowo. Mm. Tego dajmy sobie tutaj te plorty. Mamy też zadanie, widzę, od innego farmera. Yy. A tutaj to poodkładam. A radioaktywne slimy tak ogólnie to jedzą yy, yy, te o, warzywa. Warzywa jedzą. Ja im dałem tam takie ziemniaki. Oka, oka, tak się to nazywa. To chyba są ziemniaki. I tutaj na tej nowej strefie, yy, czekajcie, ja wam przeczytam, Overgrowth. Yy, czyli to jest bardzo, yy, tutaj piszę, bardzo dzika strona yy, farmy. Przerośnie, yy, przerośnięta strefa jest yy, dodatkiem do farmy, który jest, która jest pokryta w mchu i wysokiej trawie. Yy, wysoka trawa, znaczy wysokie rośliny ogólnie yy, pozwalają na stworzenie owoców i warzyw, żeby naturalnie rosły tutaj. I, zatrak-, yy, i atraktują, nie, przyciągają bardziej yy, te dzikie kurczaki, dlatego tam też postawiłem farmę. Tam się dużo spawni kurczaków. I robi to yy, perfekcyjne miejsce dla mięsożernych slime'ów. Czyli dla slime'ów wybuchowych i dla slime'ów kocich. Czyli tych tam dalej, ale oni tam jeszcze mają farmę. Yy, zagrodę. I to są wybuchowe, one mi zadają damage'a, jak wybuchają. Tutaj są kury, właśnie widzicie, że jest ich dużo. Są też te owoce, dużo tych owoców jest. A tutaj mamy jeziorko. Tak jakby, tak staw. I tutaj są puddle slimy, czyli kałużowe slimy. I ich nie trzeba karmić, bo one się same karmią tą wodą z tego jeziorka. I tutaj mamy ten list od... Kurde, no nie wiem, nie, nie mogę sobie ten przypomnieć, jak on dokładnie miał na imię. Czy Hubson, czy Hapsun. Jakoś tak. No to przeczytajmy. Zbudowałem tą strefę samemu. Yy, przez rozsypywanie soil, yy, nasion z tego ym, dywana mchu, czy coś, nie, nie zrozumiałem za bardzo. No, czyli mchu ogólnie. Tak, bo to oznacza, że mchu. Taki płaski mech. Yy, po całej ziemi, tylko zobaczyć, co się stanie. I myślałem, że z, yy, przyciągnie, przyciągnie tutaj jakieś yy, polujące slajmy. Yy, ale nie miałem takiego szczęścia. Może muszę postawić te wielkie yy, grzyby, żeby tutaj rosły. Yy, wygląda na to, że lubią chodzić przy tych, yy, przy tych rzeczach. Yy, polujące slajmy to chyba są takie yy, kocie slajmy. Kurde, kto tam do mnie pisze? Ja muszę sobie telefon wyciszyć. Yy, yy, to są chyba takie koty z bandanami, yy, z dziurami w bandanie i one mają takie na oczy, jak złodzieje. Znaczy, ja myślę, że to są te, chyba że to są jakieś inne. No tam była kolejna strefa, tam była strefa doków. I tu chyba jeszcze jeden list. Tak, tutaj tam dalej był li, list, albo właśnie notatka. Taki elektroniczny list, coś w tym stylu. To było związane z tymi ringami na mapie. To, to chyba gdzieś tutaj było ten list. Tak, jak się tu wchodziło. Tu mogę wejść? A to nie jest kolejna część farmy? To jest kolejna część farmy, to ja gdzie ten, gdzie ja ten list czytałem? Kurczę, nie wiem. Tu mamy takie coś. To jest teleporter i jego używamy, żeby się przenieść na naszą farmę. I do tego był ten teleporter, którego widzieliśmy tam przy tym y, plort markecie. I tam widzicie, mamy te doki. I mam oczywiście miejsce na... puste miejsce na jakieś rzeczy. I właśnie, co teraz możemy robić? Ja tu wam chyba już wszystko powiedziałem, nadrobiłem wam wszystko. Yy, to, czego nie widzieliście. Tutaj chyba jest ten list. Ta! Tutaj są te ringi. Mm, gdzieś tutaj był. Jest też dużo kamiennych slime'ów. O, właśnie jest tam. I jest też wielki koci slime. Właśnie, jak yy, ostatnio, nie ostatnio, to było chyba w pierwszym albo drugim odcinku, mieliśmy takiego wielkiego różowego slime'a. Jeśli nakarmimy tego slime'a różowego, to albo jakiegoś innego, to da nam on klucz do otworzenia bramy. Dzięki tej bramie, którą otworzyłem, odblokowałem nową strefę, czyli tą kamienną. Teraz przeczytajmy sobie notatkę od naszego starego przyjaciela. Przychodziłem na tą y, plażę, myśląc i patrzą, patrząc się na te dalekie ringi i zastanawiając się, kto je stworzył i po co.
Ale... Yy, najbardziej... Najbardziej siedziałem tutaj i myślałem o niej. Czyli on o kimś myśli, o jakiejś pani. Czyli możliwe, że on miał jakąś żonę, która mu umarła? Nie wiem, ja, ja nie znam loru tego Slime Ranchera. Ja nie wiem tutaj, jak to się, co tutaj się dzieje. Bym wam powiedział, żebym wiedział, ale nie wiem. I tutaj mamy kolejną bramę, jak widzicie, i możemy odprowadzić kolejną strefę, dlatego mam pomysł, żeby dzisiaj nakarmić now, naszego wielkiego kota, yy, czyli tego, co tutaj widzieliście przed chwilą. On wybuchnie, zrespi inne małe kocie slajmy i da nam to, czego chcemy, czyli klucz do bramy. Tylko... Nie! Ty się przydasz. Tylko, yy, jak co tam chciałem powiedzieć? On nie tylko mięso, właśnie to chciałem powiedzieć. Jak wiecie, jest też yy, drugi slime koci. On jest tam w takiej jaskini, tak jakby ukrytej. Będziecie widzieć, jak tam dojdziemy. O, skrzynia. O, i znaleźliśmy kotka. Ale on sobie niech tu chodzi, ten kotek. A jedę po, o, te, po kurczaki. No w takim razie to one mi się przydadzą. Okej. Jest! Jest! Udało się. Widzowie, udało mi się w końcu. Nie! Nie, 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 nie zebrałem klucza. Gdzie ja jestem? Gdzie mnie wyteleportowało? Ej, żartujecie sobie? Nie, ja chcę tam wrócić. Ja, ja klucza nie wziąłem. Nie, koty się zabijają. Co? Co? Czy ja, czy ja serio nakarmiłem go tylko po to, żeby dał mi ornamenta? Czy, czy ja się mylę? O dobra, to jest tutaj teleporter!
Dobra, ja się zastanawiam, dokąd to jest teleporter. Ja się trochę zawiodłem. Chyba że ja ten klucz zebrałem. Czy ja go miałem w E Q ostatnio? Chyba że on się sam automatycznie zbierał. Kurde, ja teraz nie pamiętam, jak to się zbierało. Bo na pewno z każdego y, ta, y, tego y, y, Gordo się zbierają te plorty. Jezu, nie plorty, tylko klucze, na pewno, chyba. Chyba na pewno. Mam nadzieję przynajmniej. I gdzie ja weszłem, to ja szczerze nie wiem. A nie zobaczmy, czy tutaj nie ma jakichś sekretów. Jakichś sekretnych rzeczy tu nie ma. Jak na razie są te same slajmy, które widzieliśmy. Ale... Ale nic. Tu jest jakiś most. Pewnie wybudowany, wybudowany przez Hubsona. Tam Hubsona, czy jak on się nazywał. To ja szczerze nie wiem. I mamy kolejnego Gordo. Proszę. Może ja go też od razu na ten nakarmię. Ale ja chyba faktycznie nie miałem tego klucza. Ja go musiałem chyba y, nie mieć. Tylko ten, y, ten to on się pewnie y, robi, znaczy on pewnie został wy, wy, ten, wy, wsadzony tylko po to, żeby mnie przenieść do kolejnego Gordo. Czyli on nie miał, bo mi wtedy chyba gdzieś pokazywało, jeśli się nie mylę, to i powinno pokazywać, gdzie ja mam ten klucz. Niestety wam tego nie nagrałem, nie dałem rady. No ale to już trudno. Teraz skupmy się na tym, żeby nakarmić nasze biedne slajmy, które przegłodziłem, na nakarmienie tego wielkiego kota. Nakarmię najpierw nich. Albo najpierw to ja się może prześpię, żeby był dzień, żeby było ładnie. Nie, nie mówię, że noc jest nieładna. Tylko po prostu wolę w dzień to robić. Ale fajny jest ten y, ornament. Jest taki... To jest y, świetlikowy ornament. Dlatego wejdźmy do domku. Prześpijmy się. Nie mam żadnego stermaila, więc nakarmię nasze slajmy. Chociaż tutaj ich samo to nakarmia. Też samo zbiera plorty. To tutaj chyba było. O kurde, czterdzieści osiem plortów! Kurde. To się nadal zbiera. Te co są głodne. O kurde. Ty. Ej.
Dobra. Już wszystkie, tylko tutaj zbiorę, bo to się nie zebrało akurat z jakiegoś powodu. dwadzieścia sześć plortów kolejnych. Bardzo dobrze. Teraz zbie- zbieramy plorty stąd, bo oni też na pewno byli głodni. Nie, oni nie mieli tutaj jedzenia? Ich nie nakarmiło? Ja im dawałem tutaj jedzenie, chyba te truskawki im tu dawałem. Co macie? Ja was nakarmię. Nie wiem, jak ja im powinienem dać, chyba najszybszy. Ej, weź ty ich nakarm. A was też nie nakarmiło? Już żeście wszystko zjedli? Macie jednego tego. Albo nie, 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 nie. Tutaj wsadzę kury. A nakarmię was y, starszym kur- y, kogutem. Zwykłym kogutem. Dwoma zwykłymi kogutami was nakarmię. O, teraz, teraz ich zaczęło karmić nagle. Gdzie... I tutaj plort korektora mi się nie udało stworzyć. Ale teraz mogę stworzyć, bo mnie stać. I teraz będziemy tu zbierać plorty. I to bardzo dobrze. O kurde, zabrałem przypadkowo slajma. Czemu ich nie karmi? Ej! Nakarm ich. Dobra, ja chyba muszę ich samodzielnie nakarmić. Jak kto ich nie chce nakarmić, ta maszyna. Z jakiegoś powodu. Nie wiem, tu dam wszystkie te truskawki. Jego trzeba nakarmić, tylko sobie postanowiłem, że będę go po prostu nakarmiał normalnie. Dobra, już nie chcę chyba. U kamiennych nie byłem, zapomniałem iść do kamiennych. Ale już sobie pójdę. Nie, u kamiennych to ja byłem. U kamiennych tyle było przecież.
Ja nie byłem u radioaktywnych, u świetlików, które na pewno są głodne. I uwierzcie mi, one jak one się dostaną, to tam jest apokalipsa, bo ja tych świetlików tam dużo nawaliłem. Zresztą oczekujmy, że nic się nie stanie, że nie rozwalili góry. I dobrze. A nie, ich jest teraz mniej, bo ja musiałem zrobić tego questa z tymi. Z... Ty, ja może autoplorta dam. Znaczy plort kolektora i autofeedera dam. Żebym ja ich nie musiał manualnie karmić. Właśnie tak to im dam. Tutaj jest ten plort kolektor, czyli tutaj muszę im dawać owocki. Teraz przynajmniej nie będą się marnować, bo ja tu widzę, że te owoce mogą zgnić. Jak będą dużo leżeć na ziemi niezebrane. Dlatego ja im tutaj dam. I miejmy nadzieję, że to będzie ich normalnie karmić. Teraz pora na tych. Yy. Yy, tutaj wolałbym stworzyć autoplorta yy, i znaczy plorta i autokolektora, bo ja tam nie chcę wchodzić, serio. To by nie było fajne, gdybym tam wszedł. Weźmy sobie te, tutaj też się trochę nam zgniły. Ale wiadomo, bo ja muszę też chodzić tam po każdej części farmy, bo tak łatwo tu też nie jest. Ale myślę, że za niedługo sobie skończymy odcinek. A jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać kolejny odcinek. I aż szesnaście plortów się nam zebrało. I to bardzo dobrze. Dobra, i teraz ich powinno karmić. Ja tutaj się zastanawiałem, czemu nie mogę wejść, ponieważ tutaj jest to laboratorium, o którym wam mówiłem. Yy, dlatego. I tam będziemy mogli wejść, jeśli odblokuję strefę laboratorium. Będziemy mieli przejście z jednej strefy do kolejnej. Ja wam muszę jeszcze pokazać tą, yy, tą kamienną strefę. Czy ja karmiłem? Nie, nie karmiłem chyba wybuchowych slime'ów, mi się wydaje. Zapomniałem ich nakarmić. Chyba. Dobra, karmi ich w końcu, tylko nie wiem czemu plort kolektor nie działa. Nie zadziałało mi tu. A, jedzenie też się im skończyło. Tylko musimy dać kolejne yy, żarełko.
Czemu te plort, plort kolektory nie działają? Dobra, trudno. Może one się tak czasami potrzebują przerwy jakiejś. Jak widzicie, mamy jeszcze wiele slime'ów do odkrycia. Tutaj pominęliśmy jeden slime i to jest miodowy slime. Niestety go pomylili, pominęliśmy. Ale ja nie wiem, gdzie on się respi. I ja podejrzewam, że on może się respić tutaj. W tej strefie, gdzie trzeba wy-, gdzie jest potrzebny klucz, ale tą strefę odblokujemy w kolejnym odcinku. I ta, ja zapomniałem ich nakarmić i oni się tutaj buntują. Za chwilę to mnie zabiją. Dam im autofeedera, bo na plort kolektora mnie już nie będzie stać. I tutaj do autofeedera zbiorę kury. W sumie ja tą farmę niepotrzebnie w ogóle zrobiłem. Jak one, jak te kury i tak się tu respią. Więc ja chyba usunę tą farmę. Co prawda to mi zabierze pieniądze za usuwanie działek. Ja myślę, że będzie mi to przewracać pieniądze. Ale to już trudno. No bo wiecie, nie, niepotrzebnie ja tutaj zbieram te... Znaczy robię tą farmę, więc ja ją usuwam, szczerze. Och, sto musiałem wydać. Ech. Dajemy kolejne i myślę, że tyle im wystarczy, żeby ich nakarmić. Już, już ich w sumie nakarmił ten autofeeder. Tylko ja mam oczywiście z nimi problemy, bo mnie lubią wysadzać te slimy. No co można poradzić. I teraz sobie tylko zobaczymy na ten kamienną, kamienną strefę. Niestety nie mogę się stąd teleportnąć, a tam się dało teleportnąć, stamtąd tutaj. Ale to już trudno się mówi. Ja wam pokażę na nogach, dlatego zrobię wam cięcie. Yy, to wtedy, kiedy ja otworzyłem tą bramę, która prowadzi do jaskiniowej strefy. Więc widzimy się za niedługo. A teraz wchodzę do tej jaskini, do której, e, e, jak wiecie, są te nieprzyjazne slajmy, ale one są przy... Dobra, nieważne. Ja myślę, że one zostaną przyjazne, bo tam trzeba było je nakarmić, żeby one się uspokoiły. Ja je nakarmiłem, tylko chyba je trzeba nakarmić zawsze, jak tu się wchodzi.
I tak wygląda ta kraina kamienna. Mamy list od Hapsona czy Hupsona. Nie, serio, nie muszę tam na Wikipedii zobaczyć, jakie było dokładnie jego imię. Bo ja sobie je mylę jedną literką. Przeczytajmy notatkę. Byłem najbardziej szczęśliwy, kiedy byłem tutaj w swojej samotności. Takie miejsca jak ten stary ka- kamieniołom naprawdę do mnie pasowały. Fajne i ciche. I w większości puste. Zorientowałem się, że życie na dalekiej, dalekiej farmie... Yy, więc życie na dalekiej, dalekiej farmie też yy, będzie dla mnie fajne. I czy, i, i czemu miałbyś tego nie wiedzieć? Przeszedłem tutaj taką drogę i pierwszą osobą, którą tutaj zobaczyłem, wiem, no, zmieniła się. Zmieniła się, jak zmieniłem swoje rzeczy. Zmieniła się, jak zobaczyłem swoje rzeczy. Myślę, że cichość nie jest taka dobra, jak jej śmiech. Czyli Hubson, Hubson o kimś myśli, o jakiejś pani, jak już mówiłem. I nadal nie wiem o kim. Ale w końcu myślę, że pod koniec gry się to rozwiąże. I mamy tutaj prezencik. A w prezenciku mamy kolejny świetlikowy ornament. To jest bombastyczny. A jeśli nie wiecie, co to są ornamenty, to są to takie ozdoby na farmę. One nic nie robią, po prostu są taką ozdobą. Tutaj powinna być kolejna notatka, jeśli nie mylę. I mamy kolejnego Gordo, ale dzisiaj go nie będę karmił, nakarmię go może w kolejnym odcinku. Ale w kolejnym odcinku też mam dużo roboty. I mówiłem, że muszę się jeszcze, że może się jeszcze postaram na zrobienie tego odcinka dzisiaj, czy mi się zmieścił. Ja sobie przejdę. Teraz pytanie, gdzie? Gdzie było to, gdzie się spawnowały te e, kałużowe slimy? To było chyba tutaj. I ci takie, tak jakby coś ciepłego tam było, że mgła się taka robi. I tu są właśnie to jeziorko jest tych kałużowych slime'ów. Takie słodkie są. To jest chyba mój ulubiony slime. Nie, to koci jest mój ulubiony. A to jest mój drugi ulubiony. Przeczytajmy sobie tą notatkę. Przychodziłem tutaj, gdy musiałem się dobrze umyć. To, to świetna, yy, świetny, świetny wybór na oczyszczenie swojej głowy.
Czasami z, można było zauważyć, jak yy, mog, czasami mogłem zauważyć, jak jeziorkowy, jak kałużowy slime yy, się rumienił. Nie mogę powiedzieć, czy to było przez to, czy miałem na sobie swój strój do pływania, czy nie. I my nie wiem, czy można je zauważyć, czy się rumienią. Nie widać, ponieważ nie mają one buzi. Przeciwnie do innych slime'ów. Ale i tak są bardzo słodkie i fajne. Więc chyba będziemy już wracać na farmę. Tutaj już nic w sumie interesującego nie ma. To są tylko slimy te same, co widzieliśmy, czyli te radioaktywne i te inne. I jest tutaj, tam jest tar. Dwa tary. Trzy tary. Cztery tary. Dobra, spadajcie do wody. Muszę uratować slimy. Tylko one mnie gryzą. Kurczę, spadajcie. No. Gdzieś się uratowali. Ja nadal nie wiem, przez co się te tary robią. O, kolejny ornament. Imprezowy Gordo. Super, bombastyczne to jest. Dobra, lecimy. Szybko sobie przejdziemy, żeby mnie nie zaatakowały. O kurde, prawie tam wpadłem. I lecimy tam do tego teleportera. Tutaj to trzeba było przejść. Tu, tu, tu. Proszę, jesteśmy. Ja sobie tutaj ozdobię moją farmę. Mam na ławkę wszystkie moje ornamenty, takie ten. Specjalnie te, co się powtarzają, to nie będę ich dawał. Dam je na przykład tutaj. Dam ten, ten. Czy coś mogę kupić? Czy mnie stać? Mm, nie. Są dodatkowe rzeczy do tego pistoletu zbierającego. Ale ja widzę, że nic mi się tu nie przyda. One nie są głodne, dlatego ja te kury odstawię tutaj na chwilę. I co mi ja mogę powiedzieć? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się prześpię. Yy, nie to chciałem zrobić. Ja się prześpię i do zobaczenia.